Dzień dobry, witam cię po raz kolejny w kolejnym filmie. Dzień dobry, witam cię na kanale Empressija w kolejnym filmie. Dzień dobry, witam cię na kanale Empressija w kolejnym filmiku, w kolejnym odcinku historii miłosnych prosto z TikToka i Tindera. I tym razem będziemy słuchać historii, które są dobre i mają happy end. Przynajmniej tak mi się wydaje, bo takie wybierałam. A przypominam, ja ich jeszcze nie oglądałam. Mimo że jesteś na tym kanale, że jesteś tutaj, że odpalasz ten filmik. Tak, także jedziemy. <laughs> Jedziemy z koksem. Jeszcze nie będę już tutaj zachwycać bardziej, bo się zachwycę za bardzo i nic nie obejrzymy. Jak na Tinderze znalazłam miłość mojego życia.
Opowiem Wam, jak na Tinderze znalazłam miłość swojego życia. Pewnego razu z koleżanką wpadłyśmy na genialny pomysł, że pobierzemy aplikację, zalogujemy się i pójdziemy na pierwszą randkę w ciemno.
You go, girl.
Pamiętam, że bardzo się stresowałam, szczególnie tego, jak zareagują na to moi znajomi, którzy pewnie mają zainstalowanego Tindera i im się wyświetlę, będąc na tej samej sali wykładowej. I tak się oczywiście stało, bo tego samego dnia, którego pobrałam aplikację, już dostałam screeny od moich kolegów, którzy napisali: uuu, ktoś tu się bawi na Tinderze.
No ale co w tym złego, że się bawimy na Tinderze? Kto się nie bawił na Tinderze, niech pierwszy rzuci kamień. Dobra, nieważne. Ja wiem, że jest tu kilka osób, które pewnie jeszcze nie miały Tindera. Nie założyły go sobie, a może już nie potrzebują. Ale każdy ma prawo bawić się w aplikacje, jakie chce i z kim chce. I ja rozumiem. Lecimy.
Niektórzy koledzy oczywiście się z tego śmiali, widziałam, że rozsyłają sobie to. Nie pamiętam, jaki miałam wtedy opis, ale pamiętam, że trochę mnie to zabolało, że mimo wszystko to, że oni mają Tindera, to jest okej, ale że ja go zainstalowałam, to już jest coś innego.
Nie dziwota, nie? No to jak...
To już jest...
Bo bardzo często o tym mówię, że tutaj nie ma jakby równości płci w naszym społeczeństwie. W naszym społeczeństwie jest tak, że jeżeli kotlet sobie tu na prawo, lewo dupkuje i tam sobie, wiecie, znajduje dziewczęta i w ogóle tam się świetnie bawi, to spoko, no to on tam musi spróbować życia, sprawdzić, co się tam dzieje w jego... pomiędzy kieszeniami jego spodni, on chce tam sobie sprawdzić, jak się używa sprzęt. Wracajmy do tej historii, bo chcemy dowiedzieć się, jak ona spotkała mężczyznę swojego życia.
I przez większość czasu, kiedy miałam pobraną aplikację, po prostu z niej nie korzystałam. Dostawałam tam wiadomości, ale nie traktowałam tego poważnie i po prostu rzadko tam zaglądałam. No i pewnego razu, kiedy mi się nudziło, weszłam na aplikację, przeswajpowałam parę razy i zobaczyłam, że mam super lajka od osoby, która podobno umie mówić w 5 językach, świetnie gotuje i nie pamiętam co jeszcze.
No, luz. Rzadko, rzadko. Uła, uła.
W ogóle potem okazało się to nieprawdą, bo był to Paweł, który po prostu dał sobie taki opis. Ja na
Stara, ja pierwsze, co bym zrobiła, to sprawdziła najbardziej podstawowe zwroty w tych 5 językach i zaczęła go, a powiedz mi więcej, a powiedz mi całym zdaniem, Janek, jaki jesteś taki poliglota, to mi powiedz więcej w tych językach. Jesus, ja bym nie wiem.
szczęście też swajpnęłam go w prawo. W ogóle gdyby nie Tinder, to my byśmy się nigdy nie poznali. Także oficjalnie możemy zostać ambasadorami Tindera. Potem Paweł zaprosił mnie na pierwszą randkę i naprawdę ja się na maksa stresowałam. Ja byłam pod telefonem z przyjaciółką. Podjechałam taksówką pod restaurację. Moja przyjaciółka ze mną rozmawiała i doradzała mi, co mam powiedzieć na sam początek.
At least dobrze, że restauracja.
Mówiłam jej przez telefon, że chyba widzę już zarys jego twarzy, że Chyba jednak zawrócę do domu, bo się stresuję. Ja w ogóle na to wyjście szykowałam się, nie wiem, z 2 godziny. Jak się okazało potem, dla Pawła to był trochę taki chleb powszedni, bo on bardzo często randkował.
Ho.
No i co? Weszłam do tej restauracji, zaczęliśmy rozmawiać. Na początku było sztywno, bo ja się bardzo stresowałam, więc próbowałam być bardzo poprawna. Mówiłam tak, jakbym była na jakimś egzaminie, naprawdę. A Paweł wyluzowany, żarcik jeden, żarcik drugi. On
Przynajmniej on rozładowywał atmosferę. Kija trzeba wyciągać, nie?
wrażenie, że ja w końcu się otworzyłam i zaczęliśmy rozmawiać i tak przez 7-8 godzin.
<gasps> To całkiem długo.
I co ciekawe, nasze spotkanie nie opierało się na flircie, tylko ze sobą rozmawialiśmy jak tacy najlepsi przyjaciele. O polityce, o światopoglądzie, o jakichś takich sprawach bardziej związanych z obecną sytuacją na świecie.
Uuu. Uuu.
I to Pawła też zaintrygowało, że dziewczyny to nie tylko rozmowy o paznokciach i o urodzie, ale też coś więcej. Że kobiety mają coś do
To jest trochę sarkastyczne, ja przepraszam, że ja się z tego śmieję, ale opowiadanie o tym, że kobiety to nie tylko tam paznokcie i tam malowanie się, robiąc get ready with me, no to tak. Bo umówmy się, spora część z tych historyjek, które będziemy widzieć i widzimy tutaj, to właśnie jest ten trend, get ready with me. Jakby nie można było już usiąść i nagrać filmiku normalnie. Oczywiście nie będę narzekać.
powiedzenia, że są jakieś, ale nie, że się ładnie ubierają, że mają fajne stylówki, tylko że mają coś w głowie. I tak budujemy szacunek do siebie przez prawie 5 lat. Jesteśmy w naprawdę szczęśliwym związku i każdego dnia się budzę i myślę, wow. A jak wiadomo, w obecnych czasach być w takim związku to jak wygrać los na loterii.
Brawo dla tej dziewczyny! Fajnie, że jesteście ze sobą. Niestety dalej panuje takie przekonanie, że dziewczyna mająca Tindera to jakaś nie wiadomo jaka zła. Wyprostujmy to! Wszystkie dziewczyny, czy jesteście ze mną? Wyprostujmy to. Niech tak już nie będzie. Niech tak już nie będzie. Storytime o tym, jak poznałam chłopaka z Tindera i odinstalowałam Tindera. I spotkałam się z chłopakiem z Tindera. Tinder mocno, ale już bez Tindera? Sprawdźmy, co tu się wydarzyło, bo ja się zgubiłam już przy samym tytule. Lecimy, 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 lecimy z tym.
Storytime o tym, dlaczego według mnie czasem warto odinstalować wszystkie aplikacje randkowe i oddać się w ręce losu i przeznaczenia.
Wow.
I ta historia po prostu pokazuje, po pierwsze, jaki świat jest mały, a po drugie, jakie fajne rzeczy mogą się przytrafiać, nie tylko związane z jakimś kontekstem romantycznym, nie tylko związane z właśnie aplikacjami randkowymi.
Oszukać przeznaczenie? Nie, znaczy... Wow.
I od razu zaznaczę, że nie chciałabym być jakąś naczelną hejterką, wręcz przeciwnie, sama korzystałam z takich aplikacji do czasu pewnego, ale poczułam nagle taki przesyt, no i też miałam wiele innych powodów i mówię, nie, to jest koniec, odinstalowuję to i czekam na to, co los przyniesie. I fajnie, ponieważ zaczęły dziać się bardzo fajne rzeczy i wiem, że też to jest związane z tym, że jak przestajemy na coś czekać, przestajemy oczekiwać, to wtedy to do nas właśnie przychodzi.
Ponieważ...
I też ta historia, zaraz do niej przejdę, obiecuję, jest o tym, że to, co ma nas spotkać, nas na pewno spotka i nie ominie.
Go, go, go! Do historii! Nie ominie was.
Okej, więc tak, ja 2 tygodnie temu jakoś ostatni raz pisałam z chłopakiem na Tinderze I on napisał do mnie pierwszy, ja odpisałam i dopiero potem zobaczyłam, jaki ma opis, a w tym opisie była zawarta informacja, że on ma ostatni tydzień, chyba on ma ostatni tydzień w Polsce w ogóle, ponieważ wyjeżdża, nie wie na ile, kupuje one way ticket i wyjeżdża w dalekie strony do Azji.
Życia. A, w Polsce, okej. <laughs> Wow.
No i jakby, jako że ja chciałam się z kimś pospotykać tutaj na miejscu, stwierdziłam, że to nie ma sensu i napisałam mu powodzenia, nie widziałam tego opisu, no i tyle, temat się zamknął, ja o tym zapomniałam. I wczoraj byłam w takim miejscu, które było po pierwsze bardzo, bardzo małe, po drugie oczekiwałam tam konkretnych osób, które słuchają konkretnej muzyki, ponieważ był to after po koncercie, na którym ja sama byłam.
To niedawno. No okej.
I trochę rozważałam w ogóle to, czy iść na ten after. W końcu poszłam, też było tam, tak jak powiedziałam, bardzo ciasno i wszyscy się, tak mam wrażenie, widzieli. W pewnym momencie spojrzał na mnie jeden chłopak i ja spojrzałam również na niego, ponieważ wydawało mi się, że skądś go znam.
No ciekawe, ile było czasu pomiędzy tym.
On podszedł do mnie i też stwierdził, że chyba skądś się znamy.
Pomiędzy tymi spotkaniami, nie?
Ja najpierw o to zapytałam, a on powiedział od razu, że no tak, z Tindera. I ja byłam w szoku, ponieważ nie mam Tindera i jakoś nie mogłam sobie przypomnieć w ogóle jego twarzy. No i właśnie on przywołał mi tą naszą krótką korespondencję, przypomniał mi o niej.
Rozmawialiśmy ze sobą.
No i ostatecznie zaczęliśmy rozmawiać o tym, że on tak naprawdę dzisiaj, to było wczoraj, czyli dzisiaj on już wylatuje do tej Azji i to był ostatni moment, w którym mogliśmy się spotkać.
Wait, what?
I po prostu sobie porozmawialiśmy, było bardzo miło, on okazał się bardzo otwartym i komunikatywnym gościem, no oczywiście, z racji tego, że dużo podróżuje. Jeżeli on to będzie oglądał, to go bardzo pozdrawiam, po prostu uważam, że ta historia jest mega, no taka bardzo przyjemna i warta opowiedzenia.
My też pozdrawiamy. My też pozdrawiamy ziomeczka, który wyjechał do Azji.
Tak. No dosłownie my będąc na tym afterze stwierdziliśmy, że musimy sobie pogadać, wyszliśmy, zjedliśmy pizzę, poszliśmy się przejść i to tyle.
Gadajcie. Super.
I uwaga, na samym końcu okazało się, że gość urodził się w tym samym mieście co ja, a to nie jest takie duże miasto, to jest miasto oddalone od miejsca, w którym obecnie mieszkamy, od Poznania, jakieś 100 kilometrów i to już w ogóle było takie wow, świat jest mały.
Czyli była randka. O, pozdro Poznań. Tak. Szczególnie w Poznaniu.
Okej, podsumowując, bo nie chcę się za bardzo rozgadywać na ten temat, sprawiło mi to taką jakąś radość związaną z tym, że takie rzeczy się przytrafiają, mimo tego, że nie wiem, aktywnie nie korzystam, tak jak powiedziałam, z tych aplikacji randkowych.
Pozdrawiam wszystkich poznaniaków.
No i fajna historia, dajcie znać, co myślicie.
Co myślimy? Myślimy, że to jest fajna historia i że w Poznaniu to nie w ogóle mnie nie dziwi, że takie rzeczy się zdarzają, bo Poznań to miasto doznań. <laughs> W ogóle już poszła beka kiedyś z tego hasła, a ja uważam, że ono jest w pewnym sensie, nawet bez pewnego sensu, jest po prostu prawdziwe. Samą mnie bardzo dużo miłego spotkało w Poznaniu. W ogóle bardzo rzeczy wiele doświadczałam w Poznaniu. I pozdrawiam wszystkich poznaniaków, wiem, że tu jesteście. Cześć! Co u was? Bo u mnie, jak widać, całkiem spoczko. Ostatnia historia z Tindera teraz i z Tindera, z TikToka, z Tindera, jakby historia z TikToka od randce z Tindera, która była całkiem spoko, bo na razie mieliśmy tylko jeden happy end. Drugi happy end był taki, że oni się w ogóle spotkali. Lecimy do ostatniej historii, Ben!
Hej, opowiem wam o mojej najlepszej randce z Tindera. W życiu żaden facet mnie tak nie zaskoczył.
Go!
Było tyle efektów specjalnych, że ja czułam się, jakbym była w kinie i oglądałabym dobry film.
Jesteś księżniczką!
Przez pół randki siedziałam tak zapatrzona w tego gościa, bo naprawdę nie wiedziałam, co się dzieje.
O, wyznaczył standardy.
Niestety szkoda, że ta randka się tak szybko skończyła, bo najchętniej bym jeszcze na niej została. To było tak, że na tym Tinderze my jakoś niespecjalnie ze sobą pisaliśmy, ale po prostu umówiliśmy się na spotkanie, żeby pogadać na żywo, zobaczyć, jak nam się rozmawia ze sobą. No i ku mojemu zdziwieniu przyszedł i bardzo mnie zaskoczył.
Okej.
Od razu zaproponował mi, że możemy pójść do drogiej restauracji. Ta restauracja chyba nawet miała gwiazdki Michelin, nie wiem, jak to się fachowo na to mówi, ale posiłek zaczyna się tam od 300 zł.
Michelin! No tak.
Zgodziłam się na to, bo nie ukrywam, że zawsze chciałam spróbować zjeść w takiej restauracji.
Ja też chcę cały czas.
No i usiedliśmy i zaproponował, że oczywiście zapłaci za te dania.
Jeszcze nie miałam okazji. A wiem, że w Polsce są.
Ja to rozumiem, no bo wiadomo, niektórzy nie przygotują się z taką gotówką na randce, więc jak najbardziej rozumiem, że poinformował mnie o tym, że zapłaci za mój posiłek. Ja i tak tego nie oczekiwałam, bo zawsze chciałam spróbować
Okej. Fair enough. W ogóle to jest mega spoko podejście, nie? Że na pierwszej randce nie powinniśmy zakładać tego, że ktoś za nas zapłaci. Ja jestem winna w drugą stronę. Ja czasami zakładałam, że typ za mnie zapłaci. Uważam, że to tak powinno wyglądać. Nie powinno. Przyznaję się bez bicia, że miałam odwrotne podejście i uważam, że nie powinno się tak robić, jak ja robiłam. To było niefajne. Ale wracając.
sobie i zjeść w takiej restauracji, ale rozumiem i doceniam. Dla mnie to było jak najbardziej normalne.
Okej.
No i usiedliśmy sobie i zaczęliśmy gadać. Ja sobie zamówiłam, wybrałam sobie to danie, jedno danie i jeszcze potem sobie wzięłam coś do picia.
Good, good, good.
On sobie też coś tam zabrał. On w ogóle wziął dwa dania, przystawkę i potem sobie wziął jeszcze główne danie.
Okej, no.
No i sobie wziął drinka bezalkoholowego jeszcze do tego.
To on cię zapraszał, on wiedział. Pewnie prowadził auto.
No i sobie siedzimy i rozmawiamy. I jakoś tak wydawało mi się, że on nie chce specjalnie mnie poznać, bo tak on był bardzo taki cichy. Ja więcej się odzywałam i o wiele więcej gadałam, ale czułam się tak komfortowo, bo ja w sumie lubię dużo mówić i lubię,
Może on po prostu szukał towarzystwa tylko, żeby pójść do restauracji Michelin, bo tak też się zdarza. Tak też się zdarza, że chcesz sprawdzić jakąś miejscówę. Jolo, kogoś z Tinderka, pyk.
jak ktoś mi daje tą taką swobodę, że mogę dużo coś powiedzieć, a nie tylko słuchać na takiej randce, bo wtedy to jest dla mnie bardzo stresujące.
<laughs> Można, można.
Jak tylko słucham i się nic nie odzywam, to czuję, że ja po prostu nic za bardzo nie mówię. I słuchajcie, on później po tej godzinie jeszcze mnie pyta, czy ja przyjadę do niego do domu.
No bo no nie mówisz, jak nie mówisz, to nie mówisz.
Oczywiście powiedziałam mu od razu, że nie, bo nie znamy się dobrze. No i ja po prostu mam tak, że jak z kimś widzę się pierwszy raz, to logiczne, że do niego do domu nie przyjadę, bo nie wiem, co mnie tam spotka.
Good girl! Bardzo dobrze, trzeba dbać o własne bezpieczeństwo. Tak. No umówmy się, naoglądaliśmy się kryminalnych podcastów i trzeba być mądrym w dzisiejszym świecie, no bo złole i złolki czyhają za rogiem, trzeba być uważną i uważnym.
Normalnie mu powiedziałam, że niespecjalnie chcę iść na taki układ. On jak to usłyszał, to zmieniło się trochę jego nastawienie.
No błagam, zabrał cię do restauracji z randką Michelin.
I słuchajcie, ja później po tej randce w ogóle ogarnęłam, że on coś tam komuś napisał na telefonie, bo raczej nie używał telefonu.
Z randką, z gwiazdką.
A jak mu powiedziałam, że nie chcę za bardzo przyjechać, no to coś tam na tym telefonie zaczął trochę siedzieć. I słuchajcie, ja się nagle patrzę i idzie w naszym kierunku jakaś laska. Idzie jakaś laska, taka wkurzona. Ja mówię, zaczyna się spektakl. Podeszła do naszego stolika, podeszła do niego i zaczęła się drzeć. Że co on robi ze mną. Powiedziała mi, że to jest jego dziewczyna w ogóle. Powiedziała mi, to jest jej chłopak. Powiedziała mi też, że nie ma do mnie pretensji, ale że musi go ze sobą zabrać. Na początku trochę mi przeszło przez myśl, żeby za nim pobiec, bo wiedziałam, jaki rachunek mamy do zapłacenia.
Właśnie miałam pytać, czy on za ciebie zapłacił? Za siebie? Za ciebie? No to nie jest kij dmuchał, nie?
Ale trochę mi mój honor na to nie pozwolił.
Oh.
Stwierdziłam, że nie będę biec za takim dupkiem i że zapłacę sama ten rachunek. Przynajmniej cieszyłam się, że koniec randki mogłam spędzić w najlepszej atmosferze, czyli sama ze sobą.
Przecież nie lubisz gadać. W sensie lubisz gadać i nie lubisz siedzieć cicho. Ja się zgubiłam trochę już.
W tak drogiej restauracji i sobie zjeść, dobrze pojeść i wypić sobie dobrego drinka. Jak chcecie jeszcze więcej takich historii, to zostańcie tutaj ze mną na dłużej. W ogóle
Okej. Komentarze. Jak coś, to nie musiałaś płacić całego rachunku tylko za siebie. Ja nie wiedziałam, że takie opcje są, szczególnie w tych droższych restauracjach. Ja na przykład często się spotykam z tym, że restauracje bardzo nie chcą na przykład dzielić rachunku, że płaci jedna osoba i potem już się trzeba między sobą dogadywać. To jest bardzo popularne w ogóle za granicą, że się nie rozdziela rachunku, tylko płaci jedna osoba. I u nas też to wchodzi w Polsce, także jeśli już kiedykolwiek ta historia faktycznie się wydarzyła, to nie była dziewczyna, tylko koleżanka. Udała dziewczynę, bo jak nie chciała z nim iść, to po coś <laughs> będzie płacił.
Ktoś tak robi jeszcze? No takie historie też się zdarzają, że chłopak może by chciał coś więcej, a ty nie chciałaś. Alright, a ja dziękuję wam dzisiaj. A ja dziękuję wam za dzisiejszy odcinek, za to, że byliście, że włączyliście play i że chcieliście posłuchać tych historii, które miały być miłe, a skończyły się dziwacznie. Kto wie, co spotka nas w kolejnym odcinku. Dziękuję wam jeszcze raz za to, że byliście ze mną w tym odcinku. Ja jestem Karina. Zapraszam was na moje social media. Możecie podglądać mnie na Instagramie, na Facebooku, na Tinderze nie, ale na TikToku już jak najbardziej. Także zapraszam was serdecznie. Na Threads też jesteśmy. Do usłyszenia, cześć, pa!